Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Moi kochani, widzicie, dzisiaj jestem w koszulce polskiej reprezentacji i filmik też jest właśnie związany z kartami Polaków, którzy grają dla naszego kraju, dla Polski. Jak wiecie, do tej pory dwie kolekcje były Złączy nas piłka z polskimi reprezentantami. Będzie trzecia kolekcja i właśnie na temat tej trzeciej kolekcji chciałbym z Wami porozmawiać. Za niedługo dostaniemy wiadomości, zdjęcia i tak dalej, jak będą wyglądać karty z tej trzeciej edycji. Z tym, że najważniejsza sprawa dotyczy się kanału, który jest właśnie związany z kartami polskich reprezentantów. Kanał nazywa się Oficjalna Kolekcja Kart Reprezentacji Polski. Na chwilę obecną ten kanał subskrybuje tylko 40 osób. Rozmawiałem z osobą, która prowadzi ten kanał i jest bardzo fajna sprawa. Ci, którzy będą subskrybować ten kanał, będą mieć możliwość wygrywania niesamowitych prezentów związanych z polską reprezentacją. Czyli będą różne karty, będą różne gadżety i tak dalej. Dlatego, moi kochani, prosiłbym Was, żeby zasubskrybować ten kanał. Ja Wam podam link do tego kanału pod moim filmem i po prostu tylko zasubskrybować i będziecie mieć możliwość wygrywania niesamowitych rzeczy. Dostałem wiadomość, że będzie możliwość wygrania pewnej mega, ale to mega sprawy. Jest to jeszcze do potwierdzenia, dlatego nie mówię, że na bank na pewno, ale w 90% jest taka możliwość, więc naprawdę polecam Wam. Zasubskrybujcie ten kanał, oglądajcie, bo będą też tam wrzucane jakieś na pewno filmiki. I postaramy się również z osobą, która prowadzi ten kanał, nagrywać jakieś live'y, ale to oczywiście będzie w późniejszym terminie, musimy wszystko dogadać. Tak więc, moi kochani, pod filmem będziecie mieć link do tego kanału, subskrybować i zobaczycie, że Wam się to opłaci. To by było tyle, moi kochani. Nie będę tutaj przedłużać. To była najważniejsza informacja dla Was. Będzie trzecia kolekcja Złączy nas piłka. Mają być podobno niesamowite karty, jeszcze ładniejsze niż w pierwszej i drugiej, więc naprawdę warto, warto. To wszystko. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!